W dzisiejszym kąciku abstynenta będziemy omawiać owoc, który nazywa się pigwa. Jest to taki żółty owoc, wielkością przypominający gruszkę. Pochodzi on z ten akurat z Turcji. 25% jakby upraw pigwy pochodzi z Turcji. Często mylimy pigwę z pigwowcem. Pigwowiec to jest mały krzew, jego można też spotkać w Polsce. Z pigwy i z pigwowca tak samo można robić różnego rodzaju nalewki, dżemy, kompoty. Ma bardzo duże zastosowanie w lecznictwie, ponieważ te owoce pigwy i pigwowca mają dużo witaminy C, więc jakby zastosowanie jego jest szerokie. Jedna rzecz, którą trzeba zwrócić uwagę, jest potencjalne niebezpieczeństwo amigdaliny w pestkach. Jeśli te pestki pigwy się rozdrobni, zresztą tak jak w większości różnych pestek owoców, po rozdrobnieniu może jest oczywiście tam amigdalina i ona w kontakcie jakby z naszym układem trawiennym może powodować produkcję cyjanowodoru, czyli cyjanku klasycznego. No dobra, pogadaliśmy, pogadaliśmy. Zobaczmy, jak to smakuje, jak to pachnie i z czym to się je. Generalnie pigwy nie je się surowej, ją się poddaje obróbce termicznej, no wtedy smakuje lepiej, no ale my spróbujemy, co to jest. Zapach ma bardzo podobny do takich jabłek, gruszek, ale takich już ulęgałek tak zwanych, czyli gruszki, które już podchodzą pod, niedługo będą nieświeże, będą fermentować. Takie mięciutkie gruszki, takie jabłka bardzo soczyste, taki zapach. Skórka jest troszkę twarda, ale nie jest jakaś dramatyczna. Można sobie tutaj paluszek, palec wbić, więc być może ta sztuka nie jest pierwszej świeżości, ale bardzo ładnie pachnie. Teraz ją przekroimy na pół i zobaczymy. Co my tu mamy? No pestki tak jak w zwykłych owocach, jabłkach, gruszkach, tu się nic nie ten. Ten miąższ jest taki bardzo, no jakby już suchy, jakby nie jest mocno wilgotny owoc. Pachnie jak jabłko. Nie jak gruszka, tylko jak jabłko. Wezmę sobie troszeczkę okroję. Wcale nie jest takie twarde też. W wielu źródłach mówią, że skórka pigwy jest bardzo twarda. No tutaj nie. No pachnie bardzo ładnie.
Być może trafiłem na naprawdę jakąś taką starą pigwę. Jest stara pigwa. Nie jest kwaśna za bardzo. Spodziewałem się, że będzie bardziej kwaśna. Ten akurat egzemplarz pigwy, no nie wiem, poczytam jeszcze, może zjem na surowo, bez obróbki termicznej, bo mi smakuje. Taki w smaku takie wysuszone jabłko, które nie jest w ogóle soczyste, ale też nie jest to kwaśne. Ciekawe. A zapytacie, a dlaczego ty to robisz, to degustujesz? Ponieważ niedługo będę degustować piwo z pigwą. Chcę się przygotować. Nie wiem, może jeszcze wezmę sobie. Może później po nagraniu spędzę trochę czasu w toalecie, ale widzicie, tak to jest, jak się poczyta w internecie na temat owoców i się okaże, że nie, ta pigwa nie jest kwaśna. Ciekawe. Dobra. To tyle jest z dzisiejszego opowiadania na temat pigwy. Do usłyszenia. Trzymajcie się i hej.